Dzień dobry, dzień dobry. Mamy w zbiorze liczb zespolonych, uwaga, przypominam, w zbiorze liczb zespolonych, rozwiązać pewne równanie. Pewne równanie, jak na nie popatrzymy, jest to równanie kwadratowe. Popatrzmy na współczynniki, które stoją przy z kwadrat, przy z i jako wyraz wolny, nazwijmy je tak standardowo jako a, b i c, prawda? No to a, czyli współczynnik, który stoi przy z kwadrat, to jest jeden, przy z, czyli jako b, to będzie jeden minus trzy i. Tutaj uwaga, jako wyraz wolny stoi minus dwa plus dwa i. Pamiętam o tym znaku, o tym minusie. W jaki sposób rozwiązujemy równanie kwadratowe? No najbardziej standardowo jak zwykle, czyli liczymy wyróżnik trójmianu kwadratowego, czyli b, d, deltę, która jest dana wzorem b kwadrat minus cztery a c. No i wstawiamy b, czyli jeden minus trzy i do potęgi drugiej, odjąć cztery razy jeden i razy, i tu pamiętam o tym minusie, minus dwa plus dwa i. Tu uwaga na odpowiednią liczbę nawiasów. I teraz zobaczcie, liczymy, to mamy tak jeden minus trzy i do kwadratu, no to jest tak, jeden do kwadratu to jest jeden, minus dwa razy jeden razy trzy i, czyli minus sześć i, i minus trzy i do kwadratu, no to to jest dziewięć i kwadrat, czyli minus dziewięć tak naprawdę. I tutaj zobaczcie, mamy te dwa minusy, które nam się jakby zaredukują, czyli dodatkowo mamy plus osiem i plus osiem i. Jak na to popatrzymy, to zobaczcie, mamy tak jeden minus dziewięć, który mamy tutaj plus osiem, to nam wyzeruje się i da zero i mamy minus sześć i plus osiem i, czyli delta będzie równa dwa i. I teraz zobaczcie, potrzebny nam jest pierwiastek z delty, no bo do liczenia pierwiastków będzie potrzebny pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z dwa i. No i musimy policzyć, ile on jest równy. Oczywiście tutaj możemy znaleźć parę sposobów wyznaczania tego pierwiastka, ale użyjemy sobie tutaj algebraicznego, czyli zobaczcie, będziemy szukali takiej liczby zespolonej, której będzie równy pierwiastek z dwa i. Czyli pierwiastek z dwa i to będzie jakieś a plus bi. Ja tutaj specjalnie używam dużych literek, żeby je oddzielić od tych pozostałych, gdzie a i b to są pewne liczby rzeczywiste. Oczywiście, no i szukamy takiego a i b. Podnosimy sobie to do kwadratu, czyli mamy tak dwa i to jest równe a do kwadratu plus dwa a b i i jeszcze dodatkowo plus b kwadrat i kwadrat, czyli minus b kwadrat i porównujemy. Zobaczcie, jako wyraz wolny z, z prawej strony stoi a kwadrat minus b kwadrat, czyli a kwadrat minus b kwadrat musi być równe wyrazowi wolnemu z lewej strony. No tutaj mamy tylko dwa i, czyli tutaj jakby części rzeczywistej tutaj tego bez i nie ma, czyli mamy zero. I dodatkowo z prawej strony przy i, czyli jako część urojona stoi dwa a b, prawda? A z lewej strony stoi dwójka. I teraz zobaczcie, musimy ten układ równań rozwiązać. Przypominam, a i b są liczbami rzeczywistymi. To z tego drugiego równania dostajemy, że a razy b jest równe jeden.
A z pierwszego dostajemy, że a kwadrat jest równe b kwadrat, czyli a jest jakby równe plus y, minus jeden, ale zobaczcie, z, z tego drugiego, gdzie a razy b jest równe jeden, dostajemy na przykład, że b to jest równe jeden przez a. I teraz jak to wstawimy sobie tutaj, no to co mamy? No a kwadrat to się równa b kwadrat, czyli jeden przez a do kwadratu, czyli w szczególności a do potęgi czwartej jest równe jeden, czyli a jest równe jeden lub a jest równe minus jeden, a wtedy b, jeżeli a jest równe jeden, no to b to jest odwrotność, czyli także jeden, albo jeżeli a jest równe minus jeden, to b jest też równe minus jeden. Czyli co z tego otrzymujemy, że pierwiastek z dwa i to jest nic innego jak jeden plus jeden i, czyli jeden plus i, albo minus jeden minus i. A tak naprawdę bierzemy jedno z tych, jeden z tych dwóch pierwiastków, nie ma znaczenia, który, bo i tak rozwiązania wyjdą dokładnie takie same. Ale przypominam, pierwiastek z liczby zespolonej. Pierwiastków z liczby zespolonej mamy dwa, więc tutaj mamy jeden plus i i minus jeden minus i. Oczywiście, jeżeli ktoś woli, możemy także ten pierwiastek znaleźć poszukując w postaci trygonometrycznej, używając wzorów związanych z pierwiastkami z liczby zespolonej w postaci trygonometrycznej, aczkolwiek tutaj byłoby dłużej. Ale wracamy do naszego równania kwadratowego. Mamy pierwiastek z delta, no i mamy teraz wzory na z jeden i na z dwa. No to jest co? Minus b minus pierwiastek z delta przez dwa a. No to mamy tak, minus b, czyli uwaga, minus jeden minus trzy i, bo to jest nasze b, minus pierwiastek z delta, czyli minus jeden plus i przez dwa a, czyli po prostu przez dwa. No to będzie tak, tutaj pamiętamy, żeby się nie pomylić, mamy minus, minus jeden, tak, plus trzy i minus jeden minus i przez dwa, czyli zobaczcie, to będzie co? Minus jeden minus jeden, czyli minus dwa plus dwa i przez dwa, czyli to jest minus jeden e, tak naprawdę plus i, i to będzie jedno nasze rozwiązanie, a drugie z dwa to będzie nic innego jak minus b plus y, pierwiastek z delty przez dwa a, czyli zmieniamy tylko ten jeden znak, czyli mamy minus jeden minus trzy i, prawda? I tu uwaga, plus pierwiastek z delty, czyli plus jeden plus i przez dwa a, czyli po prostu przez dwa razy jeden, czyli dwa. No i mamy tutaj co? E, mamy tak naprawdę minus jeden plus trzy i plus jeden, tu jest i, e, i plus i, tak? E, przez dwa, czyli mamy tak, minus jeden plus jeden daje nam zero, trzy i plus i to będzie cztery i przez dwa, czyli po prostu dwa i. I zobaczcie, mamy dwa miejsca zerowe, dwa pierwiastki tego, dwa pierwiastki tej funkcji kwadratowej, dwa rozwiązania tego równania. Jednym jest po prostu dwa i, a drugim jest minus jeden plus i. Gdybyśmy jako pierwiastek z delty wzięli minus jeden minus i, wyszłyby dokładnie te same dwie liczby, tylko zamienione ze sobą kolejnością, ale tak naprawdę rozwiązania byłyby dokładnie takie same. Mamy tutaj pełne rozwiązanie tego równania kwadratowego najbardziej standardową metodą, którą znamy, czyli tak, przez tak zwaną deltę. Policzyliśmy też pierwiastek z tego, z tej liczby zespolonej. W taki sposób myślę, że najbardziej efektywnie i najprościej można to równanie kwadratowe rozwiązać. Ja zapraszam Was do oglądania innych filmików związanych z liczbami zespolonymi, o które możemy znaleźć na tym kanale, na tej playliście związanej z liczbami zespolonymi, do oglądania wszystkich innych materiałów, filmów na tym kanale, a jeżeli Wam się podobało, to także do subskrybowania całego kanału. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!